Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na tematykę perfumową i chcę Wam opowiedzieć o perfumach, które zawierają w sobie nutę śliwki. Ja jakiś czas temu zorientowałam się, że nuta śliwki to jest coś, co mnie w perfumach bardzo pociąga, bardzo mi się podoba ta nuta, ten zapach. Ogólnie jestem fanem śliwek, ale nie sądziłam, że również w perfumach. Okazuje się, że jednak tak. I znalazłam w swojej kolekcji, chyba osiem tutaj flakonów przyniosłam, ale jeszcze chcę opowiedzieć o kilku innych, które mam na swojej wishliście. Także jeżeli chcecie posłuchać o perfumach z nutą śliwki w mojej kolekcji, jeżeli również jesteście fanem śliwki w perfumach, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. I tak jak wspomniałam na początku, przyniosłam tutaj kilka flakonów, one nie są ustawione w żadnej specyficznej kolejności, tylko po prostu jak leci. Ale zacznę od nowości i to takiej nowości dla mnie zaskoczenie, dlatego że dostałam te perfumy od marki. Odezwała się do mnie firma y, taka, która robi klony perfum. Y, przyznam Wam się szczerze, że nie mam kompletnie żadnego doświadczenia z tego typu produktami, dlatego że nigdy żadnych klonów nie używałam, nie byłam jakoś szczególnie zainteresowana, chociaż nie. Raz miałam perfumy z marki chyba Verset, ale tak to nie używałam żadnych klonów i tak jak mówię, nie byłam nim zainteresowana, także nie wiem, czy na tle innych one wypadają dobrze, czy źle i tak dalej. Ale ponieważ chcieli mi przysłać jeden flakon perfum w zamian za posta na Instagrama, więc stwierdziłam, że się zgodzę. No i wybrałam sobie tam perfumy, które mogłam sobie oczywiście sama wybrać i wybrałam sobie perfumy, które wiedziałam, że nigdy nie kupię, dlatego że są zbyt drogie, natomiast miałam próbkę, więc znałam, jaki to zapach, wiedziałam, jaki to zapach i bardzo mi się ten zapach podobał. No dobra, ale o czym mówię? Mówię o marce Divine, tak to wygląda, numer siedem cztery cztery, a jest to klon Perfums de Marly Cassili. W ogóle o Perfums de Marly na pewno każdy słyszał, nawet jeżeli nie każdy wąchał, ale często się mówi o Delinie, której ja niestety nie znam, nigdy nie wąchałam, natomiast miałam okazję, miałam, mam próbkę w ogóle Cassili i bardzo mi się ten zapach spodobał, więc stwierdziłam, że właśnie wybiorę ten. Tam firma ma w swojej ofercie oczywiście dużo różnych i są Tomy Fordy i Creedy i, i tego typu cuda. Natomiast ja się zdecydowałam wybrać właśnie to, co wiedziałam, że nigdy nie kupię. Tak jak mówię, wiedziałam, że nigdy nie kupię, bo, bo perfumy są drogie, a jednocześnie wiedziałam, co to za zapach i wiedziałam, że mi się bardzo podoba. Także Divine siedem cztery cztery, natomiast mówię o Cassili i Cassili właśnie to jest taki zapach, który ma w, w swoim składzie śliwkę. Tam oprócz tego jest jeszcze i czerwona porzeczka, jest też róża, jest plumeria, mimoza, petalia. Ja nie mam pojęcia, jak pachną te kwiaty, ale jest ta, ta śliwka. I powiem Wam, że jeśli chodzi o ten konkretnie klon, to uważam, że on jest naprawdę całkiem niezły, bo ja nie czuję dużych różnic pomiędzy tym a tą próbką oryginalnej Cassili, którą mam. Żadnych znaczących różnic. Dla mnie te, te zapachy są bardzo podobne, prawie że identyczne. Mam wrażenie, że otwarcie jest tutaj trochę bardziej takie cytrusowo-kwiatowe, w Cassili od razu przechodzi w takie pudrowe, kremowe tony. Natomiast ogólnie rzecz biorąc mam wrażenie, że te zapachy są identyczne i również trwałość, tutaj byłam pod dużym wrażeniem, bo ja y, wyczuwam te perfumy na sobie przez praktycznie cały dzień, na drugi dzień, na ubraniach również, także uważam, że parametry również mają świetne. Natomiast co to jest za zapach? To jest taki zapach właśnie bardzo mocno pudrowy. Tutaj ta śliwka y, daje taką słodycz, która jest przełamana właśnie tą czerwoną porzeczką i tymi kwiatami, że z jednej strony mamy tą słodycz, z drugiej strony mamy trochę takiej mydełkowatej, mydlanej, bo raczej będę powiedzieć, mydlanej pudrowości. Ogólnie jest to zapach kompletnie nie w moim stylu, dlatego że jest to zapach raczej taki kwiatowy, właśnie taki trochę mydełkowy, czego ja teoretycznie nie lubię, ale jest jednocześnie w tym zapachu coś, co mi się bardzo podoba. Właśnie taka kremowość, taka pudrowość, taka... Ym, dla mnie to jest taka wel, taki zapach bardzo welwetowy. Wiecie, z takim, gdyby zapach miał y, fakturę, to właśnie dla mnie był, byłaby to faktura welwetowa, bo ona ma taki, jest taka gładkość, ale jednocześnie taki puszek. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej opisać. Perfumy generalnie są słodkie, pudrowe, kremowe, maślane, bardzo kobiece. Dla mnie to jest taka pudrowość, która może czasami umęczyć w zbyt dużej ilości albo może w, nie, w niedobry dzień. Na pewno nie są to perfumy, które ja mogę używać na co dzień, bo tak jak mówię, mogą mnie zmęczyć, ale dozowane w odpowiedniej ilości i w odpowiedni dzień bardzo mi się podobają. Także to są takie, taki zapach, którego ja, taki profil zapachowy, którego ja nie mam wiele w swojej kolekcji, dlatego że nie przepadam za mydlanymi, pudrowymi zapachami kwiatowymi. Ale tak jak mówię, jednocześnie jest tutaj coś, co mnie bardzo pociąga i nie wiem, dlaczego się tak mało mówi o Cassili, bo y, uważam, że ten, ten zapach jest naprawdę bardzo ładny. Y, I właśnie tutaj ta śliwka dodaje takiej słodkości, bo pokażę Wam inne perfumy ze śliwką i tam ta śliwka będzie za każdym razem jak gdyby odgrywać inną rolę. Dlatego, że śliwka może być taka bardziej świeża, soczysta, może być też taka głęboka, słodka, y, może być też taka trochę wędzona. Także tutaj mamy raczej taką dojrzałą i słodką śliwkę, w której nie ma za grosz kwaskowatości, nie ma za grosz świeżości. To jest taka wręcz przedojrzała śliwka, którą ja tutaj dosyć wyraźnie wyczuwam, chociaż to nie jest, ona nie jest jak gdyby na pierwszym planie, bo na pierwszym planie mam wrażenie, że tutaj są te kwiaty i ten taki właśnie puder. No bardzo, bardzo pudrowy zapach, także jeżeli jesteście fan, fanami, fankami pudru, to Cassili polecam, a jeśli chodzi o Divine, to uważam, że bardzo fajny klon, tak jak mówię, nie mam porównania, bo nigdy nie używałam żadnych innych klonów, ale ten tutaj moim zdaniem jest bardzo dobrej jakości i świetnie oddaje ten zapach tego oryginału.
Kolejne perfumy z nutą śliwki to Bon Parfumé numer czterysta jeden. To są, to jest w ogóle mój pierwszy flakon od Bon Parfumé. Mam dwa flakony od Bon Parfumé i jestem absolutnie zachwycona tym zapachem. Dla mnie to jest od razu jak, jak do mnie ten flakon przyszedł i pierwsze moje powąchanie to był po prostu obłęd. Tak bardzo mi się podoba ten zapach. Słuchajcie, to jest śliwka z kadzidłem. Tutaj oczywiście jest dużo więcej rzeczy, jest też bergamotka, cyprys, cedr, jest wanilia, jest labdanum. Ogólnie jest to taki zapach raczej bursztynowo, nie wiem, bursztynowo-kadzidlany. Jest też cynamon, paczula i oczywiście te wszystkie nuty zapachowe tutaj są i one dodają jakiejś takiej głębi i, i całości ca- całej tej kompozycji. Ale dla mnie przede wszystkim jest tutaj śliwka i kadzidło i nie umiem powiedzieć nawet, który z tych zapachów jest dla mnie silniejszy, bo oba idą jakby równym dla mnie torem. Tak samo mocno czuję tą śliwkę, jak i to kadzidło. Chyba jak otworzyłam w pierwszej, pierwsze moje takie no, niuchnięcie, powąchanie, to było to, to kadzidło mimo wszystko. Ono mnie tutaj tak uderzyło, bo to też były pierwsze perfumy w ogóle z takim wyraźną nutą kadzidła, jakie ja czułam. Ale zaraz za tym kadzidłem poszła śliwka i w tej chwili już nie wiem, co jest mocniejsze. Tutaj jest to, no pewnie przez to kadzidło, jest to śliwka taka fioletowa, węgierka i mi się wydaje, że taka delikatnie wędzona. Ja tutaj nie czuję takiego typowo wędzonego dymu, ale czuję bardzo wyraźnie to kadzidło i to jest takie kadzidło kościelne, przepiękne. Yy, oczywiście zależy, co kto lubi. Ja uwielbiam ten zapach kadzidła, tego kościelnego kadzidła. Jeszcze właśnie ten zapach, nie wiem, może tutaj już działa moja wyobraźnia, ale ja tutaj czuję te zimne posadzki kościoła, te stare drewniane ławki i to kadzidło. Nie wiem, muszę Wam opowiedzieć, dla mnie takie naj, naj, najlepsze, najbardziej przeżycie, które pamiętam, takie mistyczne wręcz. To jest wtedy, kiedy byłam, ja nie pamiętam kiedy to było, pewnie jak, jako może nastolatka, byłam pierwszy raz w katedrze oliwskiej na jakiejś tam mszy, a może to było podczas bierzmowania, teraz nie pamiętam. I pierwszy raz i, i chyba tylko jeden, jedyny raz coś takiego widziałam. Tam, wiecie, jak jest msza, gdzie ksiądz używa rzeczywiście tego kadzidła. To przeważnie jest tak, że albo ksiądz używa kadzidła tylko z przodu, mam na myśli oczywiście z tej kadzielnicy, albo idzie przez główną nawę i, i tym kadzidłem okadza <laughs> wszystkich dookoła. Natomiast w katedrze oliwskiej tylko jeden, jedyny raz coś takiego widziałam, to kadzidło, które się zwieszało z sufitu. I to jest coś tak niesamowitego, kiedy oni podpalają to kadzidło i ono potem sunie przez całą długość kościoła tam i z powrotem i ten zapach się roznosi.
Także to jest takie przeżycie naprawdę wręcz mistyczne i ten zapach mi tutaj bardzo to właśnie, to przeżycie przypomina, przez to, że tutaj to kadzidło jest takie silne, ale tak jak mówię, zaraz za tym kadzidłem idzie ta śliwka i ona tutaj jest taka bardzo soczysta, fioletowa węgierka, lekko wędzona. Przepiękny zapach, połączenie właśnie śliwki z kadzidłem. Kolejne perfumy z nutą śliwki to jest coś, co bym nawet nie wiedziała, że ta śliwka tam jest, bo tutaj jest trylion po prostu różnych nut i ciężko jest cokolwiek tutaj wyłonić. I mam tutaj na myśli Salvador Dali Laguna. I tutaj oprócz ananasu, cytryny, grejpfruta, brzoskwini, kokosa i maliny, i mandarynki, i bursztynu, i tonki, i piżma, i paczuli, wszystkiego, jest również śliwka. I mi się wydaje, że tutaj ta śliwka rzeczywiście dodaje takiej soczystości. Oczywiście są tutaj różne inne owoce i przez to ta śliwka miesza się z tym wszystkim innym, ale wydaje mi się, że tutaj również ta, to jest taka y, słodka, dojrzała śliwka, niekoniecznie wędzona, niekoniecznie jakaś ciężka, tylko raczej taka świeża, bo tutaj to wszystko to są takie świeże, soczyste owoce, wiecie, y, nie wiem, podane na jakimś talerzu, o tak. Także ta śliwka zdecydowanie taka bardziej świeża, bardziej soczysta, nie, nie bardzo dojrzała. Natomiast gdybym nie spojrzała na skład, to bym nie wiedziała, że to jest ta śliwka, bo tak jak mówię, tych nut tutaj jest y, bardzo dużo, także y, ciężko to wyłonić, ale śliwka zdecydowanie jest i tak jak mówię, to wszystko daje tutaj takiego wydźwięku bardzo dojrzałych owoców, znaczy dojrzałych owoców soczystych. Silne perfumy to jedne z moich ulubionych, yy, bardzo mało zużyte, bo oszczędzam, ale kocham, po prostu kocham miłością prawdziwą ten zapach. Jest to Chloe Nomad. I tutaj ja od samego początku jestem zachwycona tymi perfumami. I tutaj jest śliwka Mirabelka w, w, w składzie. I nie wiedziałam, że to mira, Mirabelka, ale rzeczywiście śliwkę tutaj wyczuwam. Oprócz tej śliwki tutaj jest jeszcze liczi. Ja tutaj dużo wyczuwam właśnie takich świeżych owoców, ale wyczuwam też ten mech dębowy, bo tutaj y, mi się wydaje, że tą główną rolę właśnie pełni ten mech dębowy. Ale śliwka zdecydowanie tutaj jest i ona jest raczej taka, właśnie jak się, jak spojrzałam, że mirabelka, to to wszystko nabiera sensu, bo rzeczywiście jest to taka lekka, świeża yy, śliwka, taka wiecie, no właśnie mirabelka, no jest zdecydowanie inna niż węgierka na przykład. Yy, bardziej delikatna, bardziej słodka, bardziej soczysta, bardziej świeża. I tutaj ona jest bardzo dobrze wyczuwalna. Dla mnie te perfumy trochę inaczej pachną w zależności od pory roku i dnia, dlatego że czasami one pachną dla mnie bardziej słodko i bardziej czuję tą właśnie śliwkę, a czasami bardziej dla mnie pachną tak y, tym mchem właśnie dębowym, czyli takim zamszonym jakimś y, lasem mokrym. Także w zależności od dnia i pory roku trochę inaczej ten zapach odbieram, ale śliwka zdecydowanie tutaj jest i ona też jest dosyć fajnie wyczuwalna, także jest. Kolejny zapach ze śliwką to Paco Rabanne Strong With Me. To jest to fikuśne opakowanie, miękkie, w ogóle to nie jest szkło, butelka, tylko to jest taki pouch, Nie wiem, jak to inaczej nazwać, miękki. Boję się, że coś się z tym stanie. Uważam, że to jest takie trochę tandetne, szczególnie, że perfumy nie są tanie, no ale trudno, taki autor coś tutaj miał na myśli. W każdym razie Strong With Me, zapach jest niesamowity i ja jestem nadal w nim rozkochana. Ja miałam kiedyś próbkę i ten zapach za mną tak długo chodził, że w końcu nabyłam pełne opakowanie. Słuchajcie, tutaj też nie idzie tego z niczym pomylić i tutaj rzeczywiście ta śliwka jest na pierwszym planie, ona jest bardzo dobrze rozpoznawalna. Oprócz śliwki tutaj mamy jeszcze likier i rzeczywiście, yy, rzeczywiście wyczuwam tutaj takie jakieś alkoholowe nuty właśnie w połączeniu tą śliw, z tą śliwką, tak jakby to była taka, wiecie, czekoladka, znaczy nie czekoladka, bo to nie jest słodkie, ale właśnie taka śliwka yy, w jakiejś tam zalewie alkoholowej, coś w tym stylu. No i jeszcze mamy tutaj nuty metaliczne i ja chyba tak bardzo lubię te nuty metaliczne, które mi się kojarzą z całym tym trendem bakaratowym. Te wszystkie zapachy, które mają sól i wanilię, też mają takie właśnie metaliczne nuty. I tutaj też coś takiego jest, to jest nazwane nuty metaliczne i to właśnie pachnie trochę jak takie nuty solne, ale tutaj właśnie jest też ten kontrast pomiędzy tymi nutami metalicznymi a tą słodyczą i z jednej strony mamy te nuty metaliczne, a z drugiej strony właśnie jest ta słodycz tej śliwki i jeszcze podkręcona trochę tymi nutami alkoholowymi. Wszystko jest takie bardzo soczyste, bardzo takie apetyczne, pobudzające ślinianki do działania, kojarzące się z czymś takim naprawdę, niby to nie jest zapach gourmand, a jednocześnie no, u mnie powoduje to jakieś, nie wiem, ślinienie się, bo y, może to przez te nuty metaliczne, może to właśnie przez tą śliwkę. Jest to takie słodko-metaliczne, słodkie, apetyczne. No nie wiem, ogólnie opakowanie by sugerowało, że jest to zapach męski. Dla mnie jest to, jest to bardzo dobry unisex. Uważam, że i na kobietach, i mężczy-, na mężczyznach będzie tak samo ładnie wybrzmiewał. Kolejne perfumy z nutą śliwki i tutaj też ta śliwka jest bardzo mocno wyczuwalna i bardzo ładna. I to jest Berdo Masai Mara. To są perfumy, które ja sobie sprawiłam na urodziny i powiem Wam, że jestem absolutnie rozkochana od pierwszego momentu w tym zapachu. Zdecydowanie śliwka, tutaj też tego z niczym innym pomylić nie można. Dojrzała śliwka węgierka. Ona jest tutaj w towarzystwie suszonych owoców, też jakichś cytrusów, bo tutaj jest też gorzka pomarańcza, rumianek, jest też róża, jest cynamon. Te wszystkie inne nuty są gdzieś tam z tyłu. Dla mnie na pierwszym miejscu jest śliwka, te suszone owoce i trochę tej gorzkiej pomarańczy. Zapach nie jest bardzo słodki, ale jest taki soczysty, jest słodki tą słodkością suszonych owoców. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie czuję tutaj takiej słodkości jakiejś cukrowej czy jakiejś pralinowej, nic z tych rzeczy. Raczej jest to taka słodkość wynikająca właśnie z tych suszonych owoców. Wszystko też jest takie soczyste, apetyczne i niby nie jest zapach gourmand, a jednak się z jakimiś tam jedzeniowymi rzeczami kojarzy.
Ładnie się utrzymuje, bardzo długotrwały, bo właśnie nie, nie wspomniałam też o parametrach tych zapachów. Tutaj jeśli chodzi o Paco Rabanne Strong Me, to są parametry są nuklearne wręcz. Ja bardzo ostrożnie dozuję, bo trzy psiknięcia wystarczają mi na dwa dni. To jest taki naprawdę taki mocny zapach. Ten Divine to mówiłam, to czterysta jeden czuję na sobie przez cały dzień, ale to nie jest bardzo mocno projektujący zapach, ale wyczuwam na sobie przez cały dzień, nawet na drugi dzień na ubraniach. No jeśli chodzi o Chloe, to tutaj też jest yy, zabójcza wręcz trwałość, pomimo że ja mam wodę toaletową, bo tego też nie wspomniałam, woda toaletowa, ale dla mnie ta trwałość też jest tutaj nuklearna, to też są trzy psiknięcia raz na dwa dni. Jeśli chodzi o Salvadora Dali, to dla mnie ta trwałość tutaj jest przyzwoita, ja też wyczuwam te perfumy na sobie przez cały dzień. No i tutaj też mogłoby być lepiej trochę, przyznaję, one, bo po tych dwóch, trzech godzinach robią się takie bardziej blisko skórne, ale zapach jest na tyle przyjemny i też jest na tyle wyczuwalny, nawet jak się robi blisko skórny, to i tak go na sobie wyczuwam, także nie, mo-, mogłoby być głośniej, mogło, mogłoby być bardziej trwało, ale i tak jest moim zdaniem dobrze. No i kolejny zapach z nutą śliwki, kolejne perfumy z nutą śliwki to jest Olfactive Studio i Chambre Noire, Chambre Noire, czyli ciemny pokój, inaczej mówiąc. Słuchajcie, tutaj mamy śliwkę ze skórą i podoba mi się, bo w, każdy, w każdym z tych perfum ta śliwka jest skomponowana inaczej, bo mieliśmy śliwkę z nutami metalicznymi, mieliśmy śliwkę z suszonymi owocami, śliwkę z kadzidłem, śliwkę z mchem dębowym, śliwkę z kwiatami, a tutaj mamy właśnie tą śliwkę i skórę i to znowu wszystko inaczej wybrzmiewa. Tutaj ona powoduje, że tutaj na pierwszym planie jest zdecydowanie ta skóra. I tak jak Wam mówiłam, to jest taka sztywna, brązowa skóra z jakiegoś futerału na aparat fotograficzny. Ale ta śliwka powoduje, że ta skóra nie jest taka gorzka, nie jest taka surowa, tylko dodaje tej skórze właśnie takiej delikatnej słodyczy i łagodności, bo te perfumy absolutnie słodkie nie są. Natomiast tutaj ta śliwka tak bardziej jak gdyby napowietrza ten zapach i powoduje, że ta skóra robi się bardziej przyjazna. Robi się delikatnie może słodkawa, delikatnie taka gładka, nie wiem jak to inaczej, bo nie jest zapach słodki, ale jednocześnie jakaś tam słodycz tej śliwki wynika. Także tutaj ta śliwka po prostu wspomaga jak gdyby tą skórę, ułagadza tą skórę, ale też jest bardzo dobrze wyczuwalna. Jeśli chodzi o parametry tutaj, to też wolałabym, żeby było lepiej, bo zapach mi się bardzo podoba i dlatego ja bym chciała, żeby on był bardziej wyczuwalny, a tymczasem on to nie jest, <laughs> to nie jest zapach taki bardzo głośny. Raczej bym powiedziała, że to jest taki zapach, nie wiem, na wyciągnięcie ramion przez pierwsze dwie trzy godziny, a potem robi się bardziej bliskoskórny.
No i ostatni flakon, który zresztą niedawno zużyłam, to Lady Million, ale w wersji Empire. I tutaj w składzie jest Mirabelka. I ja Wam ostatnio nawet w denku pokazywałam ten flakon i też trochę się o nim wypowiadałam. Ja zużyłam te perfumy przez, zużywałam te perfumy przez ponad rok. Dla mnie one są trochę zbyt słodkie, zbyt mdłe, ale jednocześnie zapach mi się na tyle podoba, że coś mnie zawsze do niego ciągnęło. I ja uważam, że to jest bardzo dobry flanker tej oryginalnej Lady Million, dlatego że oryginalnie Lady Million kojarzy mi się z takim bliżej nieokreślonym słodziakiem, a tutaj właśnie ta mirabelka i oprócz tego jeszcze tu jest koniak, bo właśnie wiedziałam, że coś jest alkoholowego, nie wiedziałam co, a tu jest koniak. I mi się wydaje, że zarówno ten koniak, jak i ta mirabelka powoduje, że ten zapach jest dużo bardziej ciekawy, bo ta mirabelka daje właśnie takiej fajnej słodyczy, takiej e, nieciężkiej słodyczy. Wiecie, to jest taki kompot śliwkowy, bym powiedziała. No i jeszcze ten koniak powoduje, że cały zapach robi się bardziej ciekawy, bardziej taki głęboki, no po prostu ciekawy. Także Lady Million, jeżeli znacie i też Wam się niezbyt dobrze kojarzy, w sensie takim, że nie uważacie, żeby to było cokolwiek nadzwyczajnego, to polecam Wam sprawdzić właśnie ten Empire, bo uważam, że tutaj i ta mirabelka, i ten koniak robi robotę i przez to ten cały zapach jest bardziej ciekawy. Jest słodki, jest ciężki, zdecydowanie na miłośników, dla miłośników słodziaków. Zdecydowanie moim zdaniem zapach na raczej chłodne miesiące. Ale mówię, ta mirabelka tutaj jest wyczuwalna i ten koniak i to wszystko powoduje, że zapach jest dużo bardziej moim zdaniem ciekawy niż ten y, oryginalny, podstawowa wersja. I póki co to są wszystkie już perfumy w mojej kolekcji z nutą śliwki. Natomiast powiem Wam szczerze, że jest jeszcze kilka, o których myślę i miałam nadzieję, że jak Wam powiem, to może dacie mi znać, czy warto, czy nie warto, dlatego że y, niestety chyba większość z nich nie, nie mam próbek i raczej nie sądzę, żebym zdobyła gdzieś próbki, czy mogłabym przetestować, także jeżeli kupię cokolwiek, to będą to zakupy w ciemno. I jeden z tych zapachów to jest zapach celebrycki i to jest Rihanna Rogue, czy Rogue. To jest zapach też, o którym się wiele mówi, że to jest jak na zapach celebrycki taki wyjątkowy zapach, tak samo jak na przykład o Stash Sarah Jessica Parker się mówi, że to nie pachnie celebrycko, tylko niszowo i czasami też takie właśnie opinie słyszę o Rogue czy Rogue, że to jest też w ogóle odpowiednik Bottegi Venety. Tutaj oprócz śliwki mamy też drzewo, skórę, także tutaj też jest śliwka raczej taka skórzana. No ja powiem szczerze, że ten, te perfumy sprawdzałam w Superdrugu, raz tylko je powąchałam i to jeszcze tak z korka. No i one nie wywarły na mnie jakiegoś tam większego wrażenia, ale być może przy bliższym poznaniu się bym się w nich rozkochała, nie wiem. No tutaj jest ten zamsz i śliwka, co, co teoretycznie bardzo mi się podoba, ale mówię, no pierwsze takie wrażenie, powąchanie z korka nie wywarło na mnie wielkiego wrażenia, także nie wiem, dajcie znać, czy znacie te perfumy i co o nich myślicie. Kolejny zapach, nad którym się zastanawiam, to Mauboussin, czy Mauboussin powinno się mówić. I to jest ta wersja podstawowa, to jest Mauboussin, Mauboussin, Mauboussin dla kobiet. Taki fioletowy, flakon z takim brązowym płynem. O tak, ja tutaj będę wklejać, tu będę wklejać te zdjęcia. I tutaj też jest śliwka. To jest w ogóle zapach dosyć już stary, taki powiedziałabym, znaczy vintage, nie vintage, w dwutysięcznym roku wydany, natomiast to, co jest w tej chwili dostępne w sklepach, to są już reformulacje. Także też opinie na Fragrantice są różne. Niektórzy mówią, że taki przeciętny słoniak, słoniak, słodziak, a niektórzy się tym zapachem zachwycają. Tutaj oprócz żółtej śliwki jest jeszcze też mirabelka. Także zastanawiam się, czy ta śliwka jest tutaj wyczuwalna i czy ten zapach jest jakiś taki bardzo retro, czy też nie jest zbyt słodki, bo tutaj jest też ylang ylang i boję się, że ten zapach będzie taki ba- za bardzo dla mnie kwiatowy, jeszcze jest jaśmin na dodatek. Także dajcie znać, czy znacie ten Mauboussin i czy warto się tym zapachem zainteresować. Kolejny zapach, który mam na liście i który prawdopodobnie prędzej czy później kupię, bo jest niedrogi, i to jest Salvador Dali Dalissime. A ja bym chciała poszerzyć swoją kolekcję zapachów Salvador Dali, więc podejrzewam, że prędzej czy później nabędę. I on też tutaj właśnie ma i śliwkę, i ananas, i morele, także takie bardzo owocowe otwarcie, a z kolei w sercu jest bardzo kwiatowy. No ale jest ta śliwka, która mnie tutaj interesuje. No i ostatni na mojej takiej powiedzmy wishliście to jest Banana Republic, Tobacco i Tonka. No bo tutaj jest właśnie i wszystko, co mi się podoba, czyli jest śliwka, jest tabaka i jest tonka. I tak się zastanawiam, jest też gruszka, no właśnie tytoń jest, tonka, kokos, wanilia, mirabelka i gruszka. Jestem ciekawa, czy znacie w ogóle zapachy z Banana Republic i ten konkretnie, Tobacco Tonka, dlatego że no podoba mi się takie zestawienie właśnie śliwki z tym tytoniem i zastanawiam się, czy ten zapach jest tego wart, bo to jest taka marka, nie wiem, która też ma bardzo mieszane opinie na Fragrantice. Nie wiem, czy te zapachy są trwałe, też niektórzy mówią, że są bardzo syntetyczne, że pachną tanio, także jeżeli mieliście już jakąś przygodę z Banana Republic albo konkretnie z tym zapachem, to koniecznie dajcie znać, bo też nie sądzę, żebym gdzieś zdobyła próbki albo żeby on gdzieś był wystawiony, tak żeby go że można było powąchać, także też jeżeli już, to będą to zakupy w ciemno. A tymczasem też dajcie mi znać, czy lubicie w ogóle nutę śliwki w perfumach i czy macie jakieś takie swoje ulubione perfumy właśnie z nutą śliwki i w jakich połączeniach tą śliwkę lubicie, bo ja chyba najbardziej lubię śliwkę z kadzidłem, z tytoniem czy ze skórą. Tego typu kombinacje chyba najbardziej mi się podobają i być może też w tych ofertach, perfumach skierowanych do mężczyzn, tam być może znalazłoby się więcej takich kombinacji. Dajcie znać, czy macie mi coś do polecenia. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że miło spędziliście ze mną czas. Ja Was serdecznie zapraszam do komentarzy, do subskrypcji, do polajkowania filmu, jeżeli Wam się podobał. A tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!